Akademickie Radio Campus 97,1 FM.
Noc. Wnętrze samochodu jadącego wielkomiejską ulicą. Za kierownicą Dris, ciemnoskóry dwudziestoparolatek.
Rafał Dziurla, Wydział Psychologii, Uniwersytet Warszawski. Mam zaszczyt prowadzić zajęcia dla wspaniałych studentów, którzy bardzo dobrze organizują Sprawne Kino.
Obok na siedzeniu pasażera Filip. Około 50-letni mężczyzna. Szczupłą, bladą twarz okala ciemny zarost.
Pomysł rzucony gdzieś tam na zajęciach do studentów. Chodźcie, słuchajcie, zrobimy jakieś kino. Spotkał się z takim dobrym odzewem i to już drugi rok trwa. I to daje nadzieję na to, że młodzi ludzie chcą zajmować się tematyką osób niepełnosprawnych i chcą nie tylko zajmować się, ale realnie to zmieniać.
Jacek Partyka, student piątego roku psychologii, specjalizacja psychologia zdrowia.
Katarzyna Kotowska, studentka również piątego roku psychologii, specjalizacja psychologia zdrowia i psychologia rehabilitacyjna.
Mamy już, powiedzmy sobie, roczną tradycję, tak można by to nazwać. I w zeszłym roku organizowaliśmy tego typu spotkania. Raz na miesiąc spotykamy się na auli Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Tutaj odbywają się seanse filmów. One zazwyczaj dotyczą jakiejś niepełnosprawności, często konkretnego rodzaju niepełnosprawności i również staramy się skupiać na konkretnym problemie, który jest poruszany w filmie. A potem po takim seansie mamy zaproszonych specjalistów i zapraszamy wszystkich jakby do udziału w dyskusji na temat tego, co się działo w filmie i co jakby my jesteśmy w stanie zmienić chociażby w tych realiach, które były gdzieś tam pokazane w filmie również.
Jakie są tematy, które planujecie poruszyć?
Zaczęliśmy dość ogólnie, żeby przypomnieć naszą misję, natomiast teraz będziemy mieli po raz kolejny zamiar skupić się na konkretnych niepełnosprawnościach. Najprawdopodobniej wrócimy znowu do tematyki niepełnosprawności ruchowych i poruszania się na wózku inwalidzkim. W zeszłym roku poruszaliśmy problem implantacji i implantów i aparatów słuchowych. W tym roku pewnie będziemy chcieli się skupić bardziej na jakby odrębności kulturowej osób głuchych niż tym samym problemem implantacji. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie dalej.
Czarny samochód jedzie slalomem, wyprzedza inne auta z prawej, z lewej. Dris.
Spadaj.
Powiedzcie jeszcze dwa słowa na temat audiodeskrypcji, z którą był wyświetlany ten film, bo to było coś wyjątkowego.
W zeszłym roku mieliśmy seans jeden poświęcony właśnie osobom niewidomym. Wtedy puszczaliśmy film Parę osób, mały czas. To był film opowiadający historię Mirona Białoszewskiego i jego przyjaźni z Jadwigą Stańczakową, która była osobą niewidomą. To był główny temat, natomiast wtedy załatwiliśmy specjalnie z fundacji, załatwiliśmy audiodeskrypcję, która odbywała się tutaj na żywo, gdzie w ostatnim rzędzie siedział właśnie audiodeskryptor i czytał, dodatkowo opisywał historię, która działa się na ekranie. To był jakby ten jedyny film, który w zeszłym roku był przystosowany do osób niewidomych. W tym roku, z racji tego, że zaczęliśmy od takiego filmu, mamy to szczęście, że ten film na tyle był głośny, że ktoś zainteresował się, zainwestował w to, żeby zrobić porządną, profesjonalną, nagraną ścieżkę audiodeskrypcji na wydanie DVD, więc postanowiliśmy to wykorzystać.
To jest bardzo świeża sprawa. Te wydanie DVD wyszło 9 listopada. Mamy wręcz ciepłą jeszcze płytę. Dzisiejszy film, czyli Nietykalni, no to jest nasz wybór ze względu na to, że to jest jeden chyba z najgłośniejszych filmów zeszłego roku.
Dzisiaj mieliśmy debatę na tym, ile osób już go obejrzało, 28 milionów w samej Francji. Pokazuje problem w bardzo ciekawym i innym jakby ujęciu, problem niepełnosprawności.
To jest film, który opowiada o jakby francuskim arystokracie, który ulega wypadkowi i w efekcie całkowitemu paraliżu staje się tetraplegikiem. Zatrudnia u siebie w domu jako opiekuna Algierczyka, który jest właśnie we Francji, zazwyczaj żeruje jakby na tej socjalnej zapewnieniu życiowych środków, natomiast zatrudnia go, bo wydaje mu się ciekawą osobowością i podchodzi do niego takim normalnym podejściem, nie traktuje go jako tetraplegika, nie traktuje go jako kalekę, tylko traktuje go jak innego człowieka po prostu. I na tej zaczyna się jakby baza ich wzajemnej relacji, przyjaźni i więzi, która trwa potem przez całe życie.
We wstecznym lusterku pojawiają się światła policyjnego samochodu. Driss.
Już ich mamy na karku.
To jest ciekawe, tego wcześniej nie przewidzieliśmy, ale tutaj na sali spotykają się osoby z różnymi rodzajami niepełnosprawności i nawzajem na siebie bardzo fajnie reagują, dowiadują się o sobie, o swoim funkcjonowaniu. Później te kontakty wiem, że też przenoszą się poza tutaj te nasze spotkania. Te osoby sobie cenią zainteresowanie, są osobami, które budzą zainteresowanie osób sprawnych.
Artur Piechota. Parę razy już tu bywałem. Dla mnie to zawsze jest interesujące, bo możemy oglądać jednocześnie i jednocześnie możemy komentować problemy niepełnosprawności. Ja też się dowiaduję coś nowego. Nigdy tego jeszcze wcześniej nie widziałem. Na przykład o niewidomych, jak podchodzić. Niektórzy na wózku, jak to odbierają, jak się mam się zachowywać.
Powiedziałeś coś, co mnie strasznie poruszyło. Z tym można żyć.
Można żyć, po prostu trzeba wiedzieć siebie. Kiedyś miałem załamanie, ale się nie poddałem, bo jeśli nic nie robisz, to będzie źle. Sam jestem niepełnosprawny. Czasami patrzę na kogoś innego, to wyobrażam sobie, że można dużo osiągnąć i chciałem sobie pokazać, bo wiesz, niektóre osoby niepełnosprawne się poddają, a ja bym chciał się pokazać tak, żeby mieli takie możliwości. Ja ukończyłem studia, przez fundację znalazłem też pracę. Nie poddałem się, po prostu ja musiałem coś z tym zrobić życiem, do przodu, a nie było tak łatwo. Po prostu jestem optymistą jakoś tak, zawsze tak byłem.
My dajemy przestrzeń do rozwoju, dajemy film jako pretekst do rozmowy, dajemy możliwość dyskusji, a co tutaj się dzieje, no, dyskusja jest tylko trochę moderowana, ale wypowiedzi tutaj są dowolne i nie są cenzurowane, nie są skracane. Czasami bywa naprawdę bardzo żywiołowo, ale zawsze z tych projekcji, z tych dyskusji można dużo, dużo wynieść.
Co robimy?
Odjeżdżają. Ze szpitala wybiega dwóch ratowników. Przystają bezradnie. Biały napis na czarnym tle.
Nietykalni.
Akademickie Radio Campus.